Wiele osób myśli, że bez dużego budżetu marketingowego nie da się pozyskać żadnych nowych klientów. To nieprawda. Nie musisz wydawać milionów na reklamy, aby przyniosły Ci one rezultaty. I w tym filmie pokażę Ci trzy sprawdzone sposoby, które pomogą Ci zwiększyć liczbę odwiedzających na Twojej stronie internetowej bez konieczności płacenia milionów za reklamy. Możesz mi zapytać, kim właściwie jestem, żeby się na te tematy wypowiadać. Nazywam się Wojciech Dąbrowski, od prawie ośmiu lat pomagam firmom w takich branżach jak Twoja zwiększać liczbę klientów dzięki skutecznemu marketingowi internetowemu. W Sopi kropka p l działaliśmy już z ponad dwustu siedemdziesięcioma firmami z różnych branż, pomagając im zwiększyć ich widoczność w wynikach wyszukiwania, co przyczyniło się do większej ilości ruchu na stronie internetowej, co przełożyło się na większą liczbę klientów. I pomagaliśmy tym firmom na różne sposoby, zaczynając od pozycjonowania stron internetowych, przez pozycjonowanie wizytówek Google Moja Firma i dzisiaj pokażę Ci, co naprawdę działa. Wiele osób myśli, że bez dużego budżetu na reklamy nie da się pozyskać nowych klientów na lokalnym rynku, a jest to nieprawda. Więc przejdźmy do rzeczy. Punkt pierwszy. Tworzenie wartościowych treści i bloga. Dlaczego to działa? Dlatego, że Google bardzo mocno docenia wartościowe treści, które dodajesz do internetu. Jeśli regularnie publikujesz artykuły odpowiadające na zapytania Twoich potencjalnych klientów, zwiększasz swoją widoczność i autorytet w wynikach wyszukiwania. Jak to zrobić? Pisz artykuły, które odpowiadają na częste pytania Twoich klientów. Jeżeli nie wiesz do końca, na jakie tematy pisać te artykuły, skorzystaj z takich narzędzi jak planer słów kluczowych od Google'a, Ahrefs czy Ubersuggest, aby znaleźć tematy, które mają potencjał do tego, aby rzeczywiście były wyszukiwane przez użytkowników. I skup się na tym, żeby dawać praktyczne porady i rzeczywiście pomagać ludziom rozwiązywać ich problemy za pośrednictwem tego bloga, aby Twoja treść była bardziej atrakcyjna. Zdaniem HubSpot firmy, które prowadzą aktywnie bloga, mają ponad pięćdziesiąt pięć procent szansy na większą liczbę zapytań ze strony internetowej. I tu jest bardzo częsty błąd, o którym chciałem powiedzieć i nie chciałbym, żebyś go popełnił, więc posłuchaj mnie uważnie. Nie kopiuj treści z innych stron. Google przez tego typu działania może obniżyć Twoją pozycję w Google za to, że duplikujesz treści z innych stron. I tak naprawdę korzystasz z treści, które już są gdzieś w internecie. Dlatego upewnij się, że Twój content jest wyjątkowy, atrakcyjny i jest tam Twoja ekspertyza. Punkt drugi, optymalizacja S E O. No niestety Google nie pokaże Twojej strony wysoko w wynikach wyszukiwania, jeśli nie jest ona poprawnie zoptymalizowana pod kątem S E O. Nawet najlepsze treści nie pomogą, jeżeli Google nie rozumie, czym właściwie zajmuje się Twój biznes. Dlatego upewnij się, że masz poprawnie zoptymalizowane nagłówki H jeden, H dwa i H trzy, ponieważ dobrze uporządkowane treści są znacznie łatwiejsze do zrozumienia dla Google. Jest po prostu mu łatwiej zaklasyfikować Twój biznes, czym się zajmujesz, w jakiej lokalizacji i jakie usługi oferujesz. Dodawaj słowa kluczowe, ale w naturalny sposób. Nie przesadzaj, bo Google może uznać to za spam. Jeżeli dodasz po prostu ciągiem zbity tekst ze słowami kluczowymi, Google może to odebrać wręcz negatywnie. Dlatego ta ilość słów kluczowych też musi być w odpowiedniej proporcji w stosunku do samego tekstu. Koniecznie zoptymalizuj tytuły i opisy meta. To pierwszy element, który widzą użytkownicy, wpisując frazy w Google. Firma Backlinko przeprowadziła badanie, w którym dowiodła, że strony z dobrze zoptymalizowanymi tytułami i opisami mogą zwiększyć współczynnik kliknięć C T R nawet o trzydzieści procent. Dlatego to tak ważne, aby zadbać o konkretne, precyzyjne tytuły i opisy, które również zawierają słowa kluczowe. Ale jednocześnie jest częsty błąd, który ludzie popełniają w tej kwestii, a mianowicie próbują upychać słowa kluczowe na siłę. Niestety to nie zadziała. Tekst musi być naturalny, a nie naszpikowany frazami na siłę, bo to po prostu może zadziałać na twoją niekorzyść jak obusieczny miecz. Punkt trzeci. Wizytówka Google Moja Firma. Dlaczego to tak ważne? Powiem Ci z doświadczenia. Jeżeli prowadzisz lokalny biznes, musisz mieć założoną wizytówkę Google Moja Firma, jeżeli chcesz przyciągać lokalnych klientów. To jeden z najważniejszych darmowych sposobów na zdobywanie klientów w Twojej lokalizacji. Jak to zrobić? Uzupełnij wszystkie informacje, jakie są dostępne na wizytówce Google Moja Firma. Adres, numer telefonu, godziny otwarcia, opisy Twoich usług, kategorie. Upewnij się, że wszystko, co tam podałeś, jest aktualne, bo zwiększa to wiarygodność Twojej wizytówki w oczach potencjalnego klienta i będzie bardziej skłonny, żeby w nią wejść, kliknąć, odezwać się do Ciebie czy zadzwonić. Koniecznie zbieraj recenzje, dlatego że im więcej opinii pozyskujesz, tym Google bardziej wiarygodnie postrzega Twój biznes i chętniej będzie pokazywał Twoją wizytówkę wyżej w wynikach wyszukiwania, co przełoży się na większą liczbę klientów. Dodawaj zdjęcia i regularne aktualizacje na temat Twojego biznesu, to też bardzo ważne, bo Google bardzo mocno docenia aktywność na Twojej wizytówce. I dane pokazują, że firmy, które publikują regularnie aktualności na swojej wizytówce, są w stanie zdecydowanie zwiększyć ilość zapytań od potencjalnych klientów. Zdaniem Search Engine Journal aż dziewięćdziesiąt trzy procent użytkowników szuka w Google Maps, aby znaleźć lokalne firmy. Więc jeśli nie masz zoptymalizowanej wizytówki, klienci pójdą do konkurencji. Upewnij się, że dane, które masz na wizytówce, są aktualne. Nawet jeżeli ją posiadasz, wejdź na nią i upewnij się, że numer telefonu jest poprawny, że adres jest poprawny, że usługi są poprawne. Może wprowadziłeś w międzyczasie nową usługę, której jeszcze nie dodałeś. Upewnij się, że jest tam to zaktualizowane. Teraz już wiesz, że nie musisz wydawać fortuny na reklamę, aby pozyskiwać lokalnych klientów. Tak naprawdę wystarczy, że będziesz tworzyć regularnie wartościowe treści, które będziesz wrzucał w postaci bloga. Zoptymalizujesz swoją stronę technicznie pod kątem S E O, ażeby Google rozumiał, na czym polega Twój biznes, gdzie działa i jakie usługi oferuje, i skorzystasz z darmowych możliwości, jakie daje wizytówka Google Moja Firma. Powiem Wam szczerze, że zadziwia mnie fakt, że wiele osób, ponad dziewięćdziesiąt trzy procent szuka firm w Google Moja Firma, ale wielu przedsiębiorców dalej nie ma własnej wizytówki Google Moja Firma, czyli sami dla swojej własnej firmy jej nie założyli, ale sami z niej korzystają. Zastanówcie się, czy wpisujecie frazy w Google, Google Maps i patrzycie na wizytówki, gdy szukacie lokalnie produktów bądź usług. Tak właśnie się dzieje. No cóż, sama wiedza nie wystarczy, trzeba to wdrożyć, dlatego wdróż to teraz, najlepiej po tym filmie, żebyś nie zapomniał, upewnij się, że zadbasz o swoją wizytówkę Google Moja Firma. A jeżeli chcesz mieć pewność, że używasz strategii i metod, które maksymalizują Twoje szanse na zwiększenie Twojej widoczności w internecie, umów się na darmową konsultację, w której sprawdzimy dokładnie Twoją wizytówkę, oszacujemy jej potencjał i doradzimy Ci, jak skutecznie możesz rozwijać się, aby zwiększać swoją widoczność w wynikach wyszukiwania, aby przebić Twoją konkurencję. Przy okazji sprawdź mój ostatni film, w którym mówię o tym, jak skutecznie pozycjonować wizytówkę Google Moja Firma, gdzie rozwijamy ten temat szerzej. Naprawdę warto to zobaczyć. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.